Witam serdecznie w siódmej części Linux Administrator. W dzisiejszym odcinku przejrzymy takie polecenia, które potrafią dodać nam użytkownika, zmienić hasło, zmienić bieżącego użytkownika, wylogować się z tego użytkownika, zamknąć terminal, zmienić uprawnienia pliku, zmienić właściciela pliku, zmienić też grupę, która jest właścicielem tego pliku. Przejrzyjmy sobie teraz te polecenia. To tak, add user dodaje nowego użytkownika do systemu, passwd pozwala nam na zmianie, zmianę hasła użytkownika, logout służy do wylogowywania się, exit służy do zamknięcia bieżącej sesji użytkownika lub okna terminala, S U służy do zmiany użytkownika, chmod zmiany uprawnień w pliku bądź katalogu, chown zmiana właściciela pliku, C H G R P zmiana grupy, która jest właścicielem pliku bądź katalogu. Ok, podejrzyjmy sobie, jak to wygląda. I tak, pierwsze polecenie to dodanie użytkownika. jeden. Dodajmy użytkownika, który się nazywa user jeden. Ok. Nie odnaleziono polecenia. Muszę się przelogować na użytkownika, który ma możliwość dodawania użytkownika. Takim użytkownikiem jest użytkownik administrator. Mogę to wykonać w dwojaki sposób. Albo wydając polecenie S U kreska bez y, żadnego dodatkowego parametru lub S U root. Podaję wtedy hasło i już mogę y, dodać użytkownika. Tak, jestem zapytany o hasło dla tego nowego użytkownika. Dodatkowo wyświetliły mi się informacje takie jak o, o stworzeniu nowego użytkownika, o stworzeniu nowej grupy, o utworzeniu nowego użytkownika i jego I D i o tym, że został przypisany on do grupy o nazwie user jeden, tak jak użytkownik. Nadajmy mu hasło. No i będziemy mogli podać takie podstawowe informacje jak imię, nazwisko.
I na końcu potwierdzamy literką T, czy wszystkie wprowadzone informacje są prawidłowe. Oczywiście z użytkownika root można się wylogować dwojako poprzez polecenie logout lub exit. Poleceniem S U mogę zmienić bieżącego użytkownika, tak jak to zostało wcześniej zademonstrowane. Teraz przełączę się na użytkownika user jeden. Jestem na tym użytkowniku, ale jestem w katalogu, jak można zauważyć, w katalogu domowym użytkownika Piotr Koska. Jakbym chciał przelogować się automatycznie na bieżący katalog użytkownika user, muszę wydać polecenie exit. I żeby przełączyć się na użytkownika i bezpośrednio wylądować w jego katalogu domowym, dajemy polecenie S U, czyli switch user, myślnik i nazwa użytkownika, hasło. I jak widzimy, jesteśmy w jego katalogu domowym. W dzisiejszym odcinku przejrzymy też tryby plików i ich uprawnienia. Dosyć ważną rzeczą jest poznanie oznaczeń informujących nam o bieżących uprawnieniach danego pliku, który informuje nas, jakie uprawnienia ma użytkownik, grupa oraz reszta światów, czyli inni użytkownicy. I tak, literką E oznacza, że plik można odczytywać, literką W oznacza, że plik można zapisywać, literka X oznacza, że plik jest wykonywalny, czyli można go uruchomić. Kreseczka oznacza brak uprawnień w, w danym trybie, czyli albo nie będzie odczytu, albo nie będzie zapisu, albo nie będzie wykonywania. Możemy sobie powrócić do naszej maszyny wirtualnej i zobaczyć, jak to wygląda. Wydajmy polecenie, które wyświetli nam szczegółowe informacje o uprawnieniach pliku, czyli ls myślnik l i możemy sobie zobaczyć. Pierwszy znaczek, który informuje nas o tym, co to jest za plik, to możemy sobie zobaczyć, że pierwszy znaczek, czyli kreska, informuje nas o tym, że to jest zwykły plik. Literka D informuje nas o tym, że jest to katalog, po czym, o czym widzimy Co jest oznaczone, ten katalog jest oznaczony specjalnym kolorem, co informuje nas o tym, że to jest katalog. Informuje nas też o tym tutaj ten typ pliku, który pokazuje D, czyli directory z angielskiego katalog. I możemy sobie zobaczyć, że tu w tej ścieżce mamy dostęp tylko do plików zwykłych i katalogów. Następne trzy literki oznaczają odpowiednio uprawnienia. Read, write i oraz ostatni uprawnienia do wykonywania executable. I następnie tak, też dla grupy i dla innych. Pierwszy wpis oznacza użytkownika, następny grupę, następny innych użytkowników, czyli resztę świata. I tak jak widzimy, właścicielem jest tego pliku o nazwie A jest właścicielem Piotr Koska, grupa też Piotr Koska i każdy, kto należy do tej grupy lub jest użytkownikiem Piotr Koska, może ten plik czytać i zapisywać. Grupa może tylko e, czytać ten plik, nie może w nim e, nic zapisać. Czyli jeżeli utworzylibyśmy użytkownika i dodali go do grupy Piotr Koska, to on by mógł wejść do tego e, katalogu, mógłby sobie podejrzeć e, tą, ten plik A, ale nie mógłby w nim nic zapisać. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w praktyce. Wiemy, że, że podanie polecenia su user przełączy nam użytkownika, ale nie zmieni nam bieżącego katalogu, co widzimy zademonstrowanym poleceniem P W D. I spróbujemy, spróbujemy dostać się do pliku A. Dodam jakąś linijkę. Zapisujemy kontrol O. Czy zapisać dane w pliku? Tak. Błąd zapisu, brak dostępu. OK. I tak jak możemy zobaczyć, nie mamy dostępu do tego pliku z racji tego, że nie jesteśmy użytkownikiem Piotr Koska, nie jesteśmy w grupie Piotr Koska, jesteśmy w grupie jakby reszta świata, czyli inni. I tutaj mamy uprawnienia dla innej grupy, czyli możemy e, czytać. E, gdybym z powrotem przelogował się na użytkownika Piotr Koska i zmieniłbym uprawnienia dla tego pliku poleceniem Dał uprawnienia, raczej zabrał uprawnienia dla innych minus R dla pliku A. Możemy sobie zobaczyć, że teraz inni użytkownicy, inne grupy nie, nie mają możliwości jakby podglądania tego pliku. I teraz jak przełączę się na użytkownika poleceniem S U i będę próbował odczytać plik A, mam błąd odczytu, brak dostępu. Utworzył mi się po prostu nowy bufor, ale nie załadował żadnych informacji z tego pliku. Wychodzimy. Exit. Ważne informacje. Ja jako właściciel pliku, czyli Piotr Kośka, mogę ten plik zapisać, wyświetlić, że on zawiera wpis ważne informacje. Jednak jak się przełączę na użytkownika user jeden, po zmienionych uprawnieniach oczywiście nie wyświetlę zawartości tego pliku. Tak? No i o czym informuje nas cat, że do pliku A jest brak dostępu. Jest to związane z tym, że odebrałem uprawnienia dla e, innych użytkowników. Teraz jak przywrócę te uprawnienia poleceniem ze znaczkiem plus R, czyli e, read dla pliku A, dla grupy innych, przełączę się na użytkownika i wydam polecenie cat A. Już takie informacje uzyskam z racji tego, że zmieniłem uprawnienia, z powrotem przywróciłem te, które były i dodałem opcję y, odczytu y, na tym pliku. I teraz oczywiście jakbym chciał na przykład wydać polecenie ls, ls minus l, przekierować strumień do pliku A, mam informację o e, braku dostępu.
Kolejnym poleceniem, które zostało zademonstrowane, które będziemy poruszać w tym, jest zmiana właściciela pliku i zmiana grupy pliku. Przejdźmy. I tak. Mogę zmienić właściciela. Oczywiście zmianę właściciela może dokonać tylko właściciel tego pliku. Nie mogę zmienić sobie właściciela pliku, będąc na innym użytkowniku. Oczywiście użytkownik root ma najwyższe uprawnienia i on może w systemie zrobić wszystko, ale traktujemy tylko użytkownika innego niż root i trudno. W większości jednak implementacji możliwość wykonania zmiany jest tylko przez administratora, więc przelogujmy się na administratora. I jak możemy sobie zobaczyć, właściciel pliku został zmieniony. Jeżeli byśmy chcieli zmienić też grupę, musimy wydać polecenie chown user jeden po dwukropku grupa dla pliku i mamy zmienioną grupę dla pliku A. I teraz, jeżeli wyloguję się z użytkownika, administrator i będę chciał zmodyfikować plik A, mam odmowę dostępu, gdyż nie jestem użytkownikiem ani grupą uprawnioną do modyfikacji tego pliku.
Tak, do zmiany grupy służy polecenie C H G R P i podajemy nazwę grupy i dla jakiego pliku. I tak samo nie można wykonać operacji. Operacja jest niedozwolona. Muszę przelogować się na użytkownika administrator i widzimy, grupa została zmieniona. To przywróćmy ustawienia temu plikowi, takie jak były. I już widzimy, że wszystko wróciło do normy. Wylogowywujemy się z użytkownika root, z użytkownika user i wracamy do użytkownika Piotr Koska. Drugim sposobem do sprawdzenia rodzaju pliku jest wydanie polecenia file i, naz i nazwa pliku. I mamy informację, że to jest plik zakodowany U T F M osiem, Unicode i jest to plik tekstowy. Mamy informację o tym, że plik C A U jest folderem. Tak samo katalog dokumenty jest też katalogiem, znaczy plik dokumenty jest katalogiem, czyli z angielskiego directory. Oczywiście pamiętamy o tym, że kropka i slash oznacza bieżący katalog.
Tak. I możemy sobie w ten sposób też, jeżeli znamy strukturę katalogu znajdującego się powyżej nas, czyli użyjemy do tego specjalnej nazwy, czyli dwukropka i podamy slash, możemy użyć, ja wiem, że w katalogu home znajduje się jeszcze katalog user i też mogę sobie sprawdzić jego typ. I oczywiście podał mi prawidłowy, że jest to katalog, czyli directory i w ten sposób mogę sobie sprawdzić rodzaj pliku. Tak samo wydając polecenie L S z parametrem L i patrząc na pierwszą literkę w linijce każdego z informacji o plikach. Kolejnym, ostatnim poleceniem, które poznamy w ramach tej części, będzie polecenie L N. To jest polecenie do tworzenia dowiązań symbolicznych, czyli z angielskiego symbolic link. Jest to pewien rodzaj pliku, który wskazuje na inny plik lub katalog. Jak stworzyć takie dowiązanie symboliczne? Pokażę na przykładzie. Wydajemy polecenie L N z parametrem S, L N z parametrem S. Wskazujemy na początku cel oraz nazwę dla tego e, symlinku. Naciskamy Enter i taki link symboliczny został utworzony. Widzimy o tym, że powstał symlink i spróbujmy sobie przejść. No i możemy zobaczyć, że jesteśmy w, tutaj w tym. Oczywiście nie mam dostępu z racji tego, że jak możecie sobie zobaczyć, nie mam możliwości zapisu dla tu zdefiniowanej grupy inni w bieżącym katalogu. Możliw-, może tylko robić to user jeden, czyli jakbym się teraz przełączył na i wydał polecenie mkdir, zostanie utworzony katalog test, co demonstruję Wam tutaj. Oczywiście polecenie L S half daje nam dodatkowe informacje w postaci e, informujące tutaj nas na końcu, czy e, dany plik jest katalogiem, czy też nie, tutaj się cofniemy, czy jest też dowiązaniem symbolicznym. I to tyle w tym odcinku. Ja serdecznie zapraszam Was do komentowania, pozostawiania łapek w górę i subskrybowania mojego kanału.